Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie, jak zawsze z ogromną radością. Korzystam z okazji, żeby podziękować wszystkim moim patronom, którzy należą do grupy Eliza Michalik Patroni na Facebooku, za nasze niedzielne spotkanie, nasz czat wideo, pierwszy z regularnych czatów, które będą się odbywać raz lub dwa razy w miesiącu według możliwości i potrzeb. I równocześnie informuję, że każdy z Państwa, kto jest moim patronem lub wspierającą moją pracę osobą na YouTubie, może zapisać się do grupy Eliza Michalik Patroni na Facebooku i tam wymieniamy się informacjami, opiniami, piszemy do siebie i będziemy się regularnie spotykać. Ta grupa powstała niedawno, organizuje się, możecie w tym uczestniczyć i mam nadzieję, że stworzymy społeczność wspólnie, solidarną, świetną, rozdyskutowaną, która rozwali system w takim pozytywnym znaczeniu oczywiście. Dziś chcę się z Państwem podzielić tym, że odkryłam czynnik X. Dzięki korespondencji z moim znajomym odkryłam tajny dotąd czynnik X polskiej polityki i życia społecznego, o którym chcę powiedzieć. Uśmiecham się, dlatego że najczęściej publicystyka, także moja, no taka kolej rzeczy, dotyczy takich spraw bieżących. Dużo rzadziej kto co powiedział, jakieś wydarzenia, ewentualne bezpośrednie, takie krótkoterminowe przyczyny i skutki pewnych wydarzeń, odmienianie oczywiście nazwisk przez wszystkie przypadki, emocje towarzyszące bieżącym wydarzeniom, a już dużo rzadziej zdarza się, pochlebiam sobie, że mi się to czasem zdarza, ale ogólnie dużo rzadziej zdarza się, że ktoś i czytelnicy, i publicyści zadają sobie trud, żeby cofnąć się, spojrzeć na sprawy z dystansu i zastanowić się, jakie głębsze czynniki tutaj zagrały. Czy być może jakieś wydarzenie jest skutkiem jakiegoś trendu albo czegoś głębszego, jakiejś głębszej preferencji lub głębszego zjawiska. Mój znajomy naprowadził mnie na trop, pisząc o różnych rzeczach, które jego spotykają. Jest osobą publiczną, robiącą mnóstwo dobrych rzeczy, ogólnie szanowaną, ale również bardzo często z byle powodu pada ofiarą zorganizowanej nienawiści. Już nawet nie chcę mówić hejtu, bo mówiłam Wam kiedyś, że mówienie po angielsku hate, chociaż używam tego czasem z przyzwyczajenia, ale to jest też osłabianie wymowy i wagi tego zjawiska, bo hejt to jest nienawiść. Jak się mówi mam hejtera, to brzmi tak Lajtowo, lekko. Jak się mówi, ktoś mnie nienawidzi, ktoś mnie prześladuje, czujecie wagę tego stwierdzenia, to brzmi zupełnie inaczej, dlatego uważam, że trzeba mówić raczej najczęściej nie o hejcie, tylko o nienawiści. Więc mój znajomy z byle powodu pada ofiarą zorganizowanych, nienawistnych ataków w internecie. Uwaga, nie ze strony PiSu czy sympatyków PiSu, bo jego poglądy są raczej prodemokratyczne, ale ze strony swojego środowiska. Oczywiście o tym zjawisku, że wyborcy i sympatycy opozycji też uprawiają hejt, też są bardzo agresywni i często niczym się nie różnią w dyskusji od niestety sympatyków PiSu czy płatnych trolli PiSu. O tym oczywiście się mówi i różni ludzie zastanawiają się nad przyczyną tego zjawiska, ale olśniło mnie, to jest ten czynnik X, którego najbardziej się boję i który może w nas zostać nawet jak PiS przeminie. I jeżeli nie dostrzeżemy go już teraz, nie przepracujemy go i nie zmienimy go już teraz, to może się okazać, że zniknie PiS, a na jego miejsce za moment przyjdzie jakaś inna partia, która zagospodaruje tę nienawiść, która jest w nas. Bo ona będzie, jeśli będzie, to będzie czekać na zagospodarowanie i za chwilę będziemy się zastanawiać, jak to możliwe, że już nie ma PiSu, a nic się nie zmieniło, bo po raz kolejny mamy to samo państwo z takimi samymi politykami. Chcę powiedzieć, że zmiana musi wyjść od nas, ale żeby tak się stało, najpierw musimy ją dostrzec, pomyśleć nad nią i wykonać świadomy, ukierunkowany i konsekwentny wysiłek, żeby to zmienić. Mój znajomy zwrócił mi uwagę na to, że najgorszą rzeczą, którą zmienił w Polsce PiS i którą zdewastował PiS, nie jest tylko państwo, prawo, instytucje państwa i prawa człowieka. Najgorszą rzeczą jest to, że PiS zdewastował nas jako ludzi, jako jednostki. O ile prawo i instytucje można naprawić szybciej lub wolniej, prędzej lub później, o tyle zdewastowanie nas jako ludzi może się okazać nienaprawialne przynajmniej w jednym pokoleniu albo bardzo trudno naprawialne. Również z tego powodu, że nie widzimy tego u siebie, że tę nienawiść zwykliśmy widzieć po stronie PiSu, ale nie u siebie. Mój znajomy zauważył to przypadkiem, napisał mi o tym, że gdzieś tam w internecie ktoś wrzucił zdjęcie redaktora Kolanko z pytaniem, co o nim sądzicie, i wylał się hejt. Grubas, świnia, tłuścioch i tak dalej. Najgorsze epitety. Te jeszcze są najsłabsze, tam było również dużo przekleństw, dużo ordynarnej nienawiści, takiego zmasowanego ataku. Jak próbuję to sobie zwizualizować, to widzę ludzi biegnących z widłami i z pochodniami za tym człowiekiem, którego nienawidzą, chcą go zadźgać, zatłuc, wdeptać w ziemię. Naprawdę jest w nas sporo nienawiści.
I mam wrażenie, że fakt bycia opozycją do PiSu, fakt bycia po tej drugiej stronie w swojej głowie, w swoim mniemaniu i fakt, że PiS dopuszcza się tylu złych rzeczy i przekracza kolejne granice i robi już tak złe, podłe, obrzydliwe rzeczy, że gorzej już właściwie prawie nie można. Ten fakt powoduje u wielu ludzi takie odczucie zwolnienia z hamulców. PiS-em trzeba walczyć jego metodami, myślą ci ludzie. Ja też uważam, że PiS-em trzeba walczyć jego metodami, ale w sensie skuteczności, w sensie determinacji i konsekwencji, a nie w sensie braku granic w tym, co się robi drugiemu człowiekowi. Ale wracając do głównej myśli, mam wrażenie, że to, jak daleko posunął się PiS i bezsilność, jaką w związku z tym chyba wszyscy czujemy, takie uczucie, że wszystko temu PiSowi uchodzi na sucho, że właściwie czego by nie zrobili, to jesteśmy bezradni. I ta frustracja, która się rodzi z tej bezradności, i ta złość, i ta agresja, która się rodzi z tej bezradności, to są, żeby nie było, naturalne uczucia, które się rodzą w sytuacji bezradności. Fakt, że to czujemy w sytuacji, kiedy ktoś nas bije, gwałci i krzywdzi, że czujemy tę złość, agresję i bezradność, świadczy o tym, że jesteśmy normalnymi ludźmi. Normalny człowiek to właśnie czuje, kiedy ktoś mu robi krzywdę. Ale ten fakt, że PiS tak daleko się posuwa, wydaje się, że nie ma mocnych na ten PiS i że nic nie możemy zrobić, i że ta opozycja, jedyna nasza nadzieja jest, no tak głupio się zachowuje i tak się kłóci i właściwie już tracimy nadzieję, że może wygrać wybory i czujemy się, że będziemy żyli w tym piekle, które jeszcze będzie się pogarszać w dodatku. Wydaje się, że ten fakt spowodował u wielu ludzi, i widać to w internecie, bo to jest taka możliwość najbezpieczniejszego wylania tej agresji, spowodował u wielu ludzi no, zwolnienie blokady losującej niestety. Zwolnienie tej blokady, zwolnienie tych hamulców własnego człowieczeństwa. Nieprawdopodobna nienawiść po tej naszej stronie, która naszej, mówię umownie, chociaż ja czuję, że nie chodzę z żadnymi stadami, ale mówię tak umownie, żebyście wiedzieli, o co chodzi, która się wylewa pod byle pretekstem. Wylewa się na wszystkich, na polityków i wyborców PiSu, ale wylewa się na tak zwane swoje środowisko i wystarczy byle pretekst. Wystarczy powiedzieć coś, co ktoś źle zrozumie, albo coś, co się komuś nie podoba, albo coś, z kim ktoś się nie zgadza, żeby ludzie, którzy do tej pory z nami dyskutowali, byli normalni, zapragnęli nas wdeptać w ziemię i mentalnie zatłuc.
To jest zjawisko na skalę, której jeszcze nie było. Naprawdę. To jest coś nieprawdopodobnego. Mój znajomy ujął to tak, że napisał: słuchaj, ja naprawdę jestem facetem, znasz mnie, który wychowuje samotnie dziecko, który opiekuje się bliską osobą chorą na depresję, który prowadzi firmę, która prowadzi firmę, zatrudnia ludzi, płaci podatki, która robi dużo charytatywnie dla ludzi, robi dużo, naprawdę dużo rzeczy, zupełnie bezinteresownie, która zawsze stara się pomóc, wiem, bo sama tego doświadczyłam. A mimo to ludzie, z którymi normalnie wydawałoby się rozmawiam gdzieś tam w sieci, ludzie nie anonimy, nie płatne trolle, ludzie mający imiona i nazwiska albo znane bardzo pseudonimy, łatwi do weryfikacji, potrafią mi pisać: skończyłeś się, stary, jesteś zerem, jesteś nikim, bo na przykład powiem, że lubię kogoś, kogo ci ludzie nie lubią, jakiegoś polityka, którego ci ludzie nie lubią. Wypowiem się pozytywnie, nie wiem, o Hołowni albo o Mariannie Żukowskiej w sytuacji, kiedy te osoby wszyscy krytykują. To jest nieprawdopodobne. On to nazywa zbydlęceniem. Ja bym tego tak nie nazwała. Jaki totalny upadek wartości i człowieczeństwa nas dotknął. I to jest taki swoisty paradoks, bo z jednej strony oburzamy się na PiS i słusznie, że traktuje ludzi skandalicznie. Oburzamy się za chamstwo, za prostactwo, za łamanie prawa, za wyzwiska, za poniżanie, za nienawiść, która stała się naszym chlebem codziennym, która wylewa się z telewizorów, z odbiorników radiowych i z internetu. A z drugiej strony paradoksalnie wielu z nas uważa, że może robić to samo, tylko dlatego, że trzeba wygrać z PiS-em, że ja przecież jestem przeciwny PiS-owi. I chcę Wam powiedzieć, że to jest błędne myślenie. Ten film nie będzie długi dziś, bo tutaj nie ma wiele do powiedzenia, ale to jest tak, że wyrobiło się w nas takie przekonanie, że skoro PiS przekracza kolejne granice, bo PiS przekracza kolejne granice, to i nam wolno, bo czujemy taką swoistą niesprawiedliwość, że jak to, że oni mogą, a my nie. Proszę Państwa, nie, to tak nie działa. Musimy być równie skuteczni jak PiS, bo oczywiście bycie nieudacznikami, którzy siedzą i płaczą i się żalą, a nie potrafią się zorganizować, nie potrafią być silni, zwarci, skuteczni i bezwzględni i bezlitośni w działaniu i w konsekwentnym dążeniu do celu, kiedy trzeba, do tego Was nie namawiam. Przeciwnie, trzeba być skupionym, mocnym i równie skutecznym jak PiS, ale nie oznacza to, i to podkreślam z całą mocą, przekraczanie kolejnych zasad człowieczeństwa, przekraczanie wartości, w imię których zaczęliśmy tę walkę i prowadzimy ją.
Jeżeli nie ma tych wartości, to o co ta wojna? To po co ta wojna? To ta wojna nie ma sensu. Bo jeżeli nie będzie w nas tych wartości, to PiS przeminie, a zostanie piekło. To przyjdzie jakaś inna partia, która będzie się nazywać inaczej, może nawet będziemy uważać ją za swoją i będzie nas reprezentować, a to będą dokładnie tacy sami ludzie jak pisowcy, tylko pod innym logo i w innych garniturach. I to w tym trudnym momencie dziejowym, w którym jesteśmy, to jest w głębszym sensie naprawdę nasz czas wyboru. Tego, w jakiej Polsce chcemy żyć. Kiedy PiS przeminie i wtedy na tym pobojowisku, które będzie po PiSie, bo Polska po PiSie będzie pobojowiskiem, będziemy musieli zdecydować na stałe, na dłużej mam nadzieję, czy chcemy sobie od nowa, bo to naprawdę, jak mówiła Magda Ogórek, będzie państwo od nowa, ona może jakąś prorokinią była faktycznie, będzie trzeba zbudować państwo od nowa, prawo od nowa, konstytucję od nowa, wszystko od nowa, być może system polityczny i medialny od nowa, jeśli zdołamy, bo jak zrobimy kolejną prowizorkę, to to się znowu wszystko rozleci dokładnie tą samą ścieżką, dokładnie będzie jakiś PiS albo PiS bis, albo ten sam PiS, jeśli zwycięzcy go nie zdelegalizują za to wszystko, co nawyprawiał. I jedyną drogą, żeby tak się nie stało, jest chcieć, ale chcieć świadomie i wiedzieć, jak to zrobić, wiedzieć, jak zbudować sobie państwo z innymi wartościami. Bo prawo, które będziemy pisać pewnie od nowa, też będziemy pisać, albo częściowo od nowa, też będziemy pisać pod wartości, bo prawo się zawsze pisze pod wartości. Taka jest kolejność, nigdy odwrotnie. I jeżeli zbudujemy sobie państwo pod szacunek dla siebie nawzajem, pod to, że można w tym kraju mieć różne poglądy, różne wyznania, różną orientację seksualną, być po prostu różnymi ludźmi, żyjącymi naprawdę od sasa do lasa, jak się nam podoba, gdzie granicą jest tylko krzywda, tylko ja, krzywda i wolność drugiego człowieka, to do tych wartości, do tych oczekiwań dopasujemy potem prawo i w takim państwie będzie się nam wszystkim dobrze żyło. Jeżeli będziemy uważali, że można bluzgać, wdeptać w ziemię bliźniego, zabić go medialnie, zabić go mentalnie, poniżyć, bo jest coś takiego jak śmierć cywilna, jest śmierć przestrzeni publicznej i tym jest właśnie hejt i nienawiść w przestrzeni publicznej, to nieważne, czy rządzi ta czy inna partia, to w takim świecie będziemy żyli w piekle. I na koniec chcę powiedzieć o rzeczy już zapomnianej, a sama ją sobie przypomniałam, korespondując z moim znajomym. Zawsze uważałam, że miarą człowieczeństwa i kultury człowieka jest jego stosunek do osób o odmiennych poglądach. Moi rodzice mi to zawsze powtarzali. Nie jest żadną sztuką szanować i lubić osoby, które myślą tak jak ty. To jest najłatwiejsza rzecz na świecie. To jest rzecz niejako wrodzona i naturalna i nie ma w tym żadnej chwały i żadnej naszej zasługi. Zawsze pomyślcie o tym, jeśli kogoś lubicie, kochacie, szanujecie, to w sposób naturalny przychodzi wam odnoszenie się do tych osób z szacunkiem.
Z kulturą, miło, ponieważ lubicie te osoby, ale to jest żadna sztuka. Prawdopodobnie nawet Hitler był miły dla osób, które lubił i szanował. Każdy na świecie, nawet dyktator, jest miły i dobry dla osoby, którą lubi i szanuje. To jest coś fantastycznego, ale to żadna sztuka. Prawdziwą sztuką jest odnosić się z szacunkiem, z wartościami i po ludzku do osób, których poglądów nie podzielamy, które różnią się od nas. A jeszcze większą sztuką jest nie kłócić się i nie forsować swojego zdania, jeśli ktoś myśli inaczej od nas, tylko podejść do tego z ciekawością. Podejść do różnic jako do czegoś, co nas dopełnia, co może zmienić nasz światopogląd, z otwartością. Ciekawość, chęć takiej eksploracji jest naprawdę pierwszym warunkiem niezbędnym rozwoju i inność temu właśnie służy. Nie temu, żebyśmy ją zwalczali, tylko temu, żebyśmy ją poznali i żeby nas wzbogaciła. I nie wiem jak wy, ale ja w takim właśnie państwie chcę żyć. Nie upodabniajmy się do PiSu i do jego sympatyków, zwolenników pod względem, nie wiem, rozmowy, dyskusji. Trzymajmy własne standardy. Nie pozwólmy, żeby PiS odebrał nam naszą kulturę, wartości i człowieczeństwo, bo potem PiS przeminie, a my ze sobą zostaniemy. I będziemy sobie układać państwo. Przynajmniej mam na to wielką, wielką nadzieję, że kiedyś to nastąpi. Wiecie, jak trudno przychodzą mi te słowa, bo wiecie, że jestem wrodzoną, może nie pesymistką, ale taką realistką nastawioną na wyszukiwanie luk w systemie. Tyle Wam chciałam dziś powiedzieć. Myślę, że te ludzkie wartości, którym w moim odczuciu się teraz trochę sprzeniewierzamy, coraz częściej nawet, im bardziej wzrasta nerwowość przed wyborami, to jest ten czynnik X. Nie pozwólmy sobie zabrać człowieczeństwa, bo to będzie większa strata niż strata prawa i instytucji państwa prawa. Dzięki i do zobaczenia za kilka dni.